Jestem tutaj, WK Owca, a ty ziomek, nie leż, powstań. Ciężary, siłka, dieta, a nie czekolada Milka. Może to się w głowie nie mieści, ale pobudka tutaj ziomek, 6:30. Ziomek, dziewczyna tutaj nie ma, siłownia to twoja dziewczyna. Wchodzisz na siłownię, zapominasz o całym świecie. Żyjesz czy nie, co to będzie? Wyciskać ciężary co do joty, a jak ci zabraknie wody, co ty, co ty, pij własne poty, poty. Co ty, co ty, własne poty, poty. Zdrowie miski, to pakuj walizki. Gdy braknie ci ruchu, będziesz miał na plaży oponę na brzuchu. Grasz na gitarze, tutaj nie ma słońca, lecz się na siłowni smażę. Ziomek, co ty? Gdy braknie ci wody, to pij własne poty. Pij własne poty. Co ty? Pij własne tutaj ziomek poty. Rzekło mi się tak mówić. Pamiętaj ziomek, nigdy się nie poddawać. Uważaj ziomek na ćpunów, to są miny. Siłownia dodaje adrenaliny. Nie jestem tutaj kreatywny, ale w moich żyłach płynie kreatyna. Zamiast tutaj pięknej Amelki, wolę ziomek sobie hantelki. 100 na klatę, kładę cię na matę. 50 na bicepsy, to nie plepsy. Nie podwinę nogę, zrobię to, bo mogę. Wyciskać ciężary co do joty, a jak zabraknie wody, co ty, co ty, pij własne poty. Co ty, pij własne poty.